Dokładnie dzisiaj do Fortnite'a powinna zostać wprowadzona mała aktualizacja ze zmianami i nowościami. Już dokładnie jutro w grze powinno wystartować kolejne mini wydarzenie, w którym gracze mogą dostać jakieś darmowe nagrody na konto oraz pojawiło się sporo informacji na temat nadchodzących nowości. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Migao i witam was na kolejnym filmie z darmowych nagród. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego wczorajszego konkursu na prezent za trzysta V-dolców i spokojnie, bo dzięki temu, że tak chętnie wpisujecie kod Kicia w sklepie, dzisiaj do wygrania macie też prezent ze sklepu za te trzysta V-dolców. Żeby wygrać, trzeba zostawić standardowo łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i koniecznie kod Kicia w sklepie, tak jak te kozaki w tle, a w komentarzu musicie podać wasz nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro, a teraz przejdźmy już do filmu. No i tak, moi kochani, na samym początku zaczniemy sobie od tematu mini aktualizacji, jaka dokładnie dzisiaj powinna zostać wprowadzona do gry i wstępne informacje w jej temacie przedstawiłem wam na wczorajszym filmie, ale warto sobie o tym przypomnieć. Jak jeszcze nie wiecie, to w każdy wtorek do gry trafia albo mała, albo duża aktualizacja i w tym tygodniu wypada nam na małą aktualizację, dzięki której w grze pojawią się nowe ścieżki jamowe, jeden przedmiot na wyspie oraz kilka fajnych zmian. Z rzeczy, jakie mogły pojawić się w grze, to oczywiście granat tworzący krzaki lub szczelina na wynos, ponieważ o tych przedmiotach w ostatnich dniach informowali nas leakerzy na Twitterze i co ciekawe, po tej aktualizacji mogło pojawić się coś jeszcze. No i to właśnie z tym tematem jest również powiązany kolejny główny temat, jakiego sobie dzisiaj poruszymy, a jest to temat nowego wydarzenia, jakie teoretycznie może zostać już wstępnie ogłoszone dzisiaj, a do gry trafi jutro, a jest to wydarzenie związane z walentynkami. Jak jeszcze nie wiecie, to dosłownie co roku w Fortnite na walentynki twórcy gry wprowadzają nam ogrom ciekawych nowości, zaczynając od skinów, które trafiają do sklepu z przedmiotami, a kończąc nawet na darmowych nagrodach dla wszystkich graczy. W ostatnich dniach w sklepie mogliśmy już zobaczyć taki przedsmak całego tego eventu, ponieważ już od dłuższego czasu jesteśmy w stanie zakupić sobie te stare walentynkowe skiny i niektóre z nich wyświetlają wam się od dłuższego czasu na ekranie. Tak jeszcze dodam, zanim przejdziemy do tematu nagród, że dokładnie jutro w sklepie powinny znajdować się stricte wszystkie skiny walentynkowe, więc jeżeli nadal jakiegoś z nich nie ma, to spokojnie, najprawdopodobniej większość z nich pojawi się dopiero jutro. Jednakże najważniejsze pytanie na teraz to, czy w tym roku gracze otrzymają jakieś darmowe nagrody z okazji tego wydarzenia i niestety, kochani, ale nie mam totalnie pojęcia, czy w grze pojawią się jakieś darmowe nagrody, ale spokojnie, szanse nadal są.
Przykładowo, dawno temu na walentynki gracze otrzymali od Fortnite'a możliwość podarowania prezentu ze sklepu za zero V-dolców i była to dokładnie ta lotnia tutaj, później mieliśmy nawet turniej o walentynkowego darmowego skina, a potem w grze pojawiły się zadania o darmowe nagrody. Co jednak ciekawe, w poprzednim roku niestety, ale gracze nie otrzymali totalnie nic, no w sensie Fortnite jedynie zapowiedział nam, że do gry trafi jakaś specjalna skórka, ale do sklepu z przedmiotami i poza tym nic więcej niestety się tam nie pojawiło. W tym roku teraz raczej na pewno też tak będzie, ponieważ w plikach gry od ostatniej wielkiej aktualizacji nie pojawiły się żadne przedmioty, które pasowałyby do walentynkowego wydarzenia, a jak dobrze wiemy, startuje ono teoretycznie już czternastego lutego jutro. Tak więc niestety, ale nie nastawiałbym się tutaj na jakieś darmowe nagrody w tym roku, ale też nie wykluczam, że właśnie dzisiaj podczas tej mini aktualizacji zawartości coś się pojawiło i jeżeli serio coś się pojawiło, to można się czegoś spodziewać. Jednakże jeżeli nie pojawiło się nic po dzisiejszej mini aktualizacji, to tak jak mówiłem, nie liczyłbym tutaj na jakieś darmowe nagrody i jedyne nowości, jakie najprawdopodobniej trafią do gry w tym roku na to wydarzenie, to skiny w sklepie. Tak chciałbym jeszcze dodać, że w tym roku na walentynki raczej nic się nie pojawi, przez to, że jednocześnie w grze jest już sporo darmowych nagród, ponieważ ostatnio dostaliśmy karnet z nagrodami w nowej współpracy, darmowe nagrody na różnych trybach i jest ich serio bardzo i to bardzo dużo. Dlatego też jest to zrozumiałe, że Fortnite może nie wprowadzić w tym roku nic na to wydarzenie, ale tak jak mówię, w stu procentach nie jest to pewne, lecz jeżeli dzisiaj o piętnastej nic się nie pojawiło, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent w grze nie pojawią się żadne darmowe nagrody. Szkoda trochę, że powolnymi krokami tak fajne wydarzenia są coraz to słabsze, bo nie oszukujmy się, ale w tym sezonie nie dość, że nie otrzymaliśmy jakiegoś wielkiego świątecznego eventu, to jednocześnie w grze nie pojawi się to fajne wydarzenie walentynkowe. Niby w Fortnite i tak pojawiają się kozackie zmiany, tak jak współpraca z żółwiami ninja, nadchodzące kolejne współprace, które dopiero trafią do gry, ogrom nowych trybów i więcej, ale te stare wydarzenia mają coś takiego w sobie, co powoduje, że sporo graczy chciałoby je po prostu ponownie zobaczyć. A skoro mówimy tutaj o nagrodach, to mam dla was kilka dodatkowych informacji, a mianowicie nie wiem, czy każdy z was wie, ale ostatnio w Fortnite odbywał się turniej o darmowego skina F N C S i jak dobrze pamiętacie, ja sam również w nim uczestniczyłem. Co jednak ciekawe, według informacji, jakie wyświetlają się na stronie Fortnite Tracker, w samym turnieju do zdobycia był kilof, plecak, malowanie do broni i płyta muzyczna i nie było tam żadnych informacji o skinie, dokładnie tym na ekranie. Żeby to było mało, zaraz po zakończeniu turnieju gracze zamiast otrzymać skina również otrzymali tylko jego dodatkowe przedmioty kosmetyczne, co widać przykładowo na tym ekranie tutaj i wszystko to było spowodowane pewnym małym niedociągnięciem.
Jeżeli wejdziemy sobie na zakładkę z tym turniejem, to możemy zobaczyć, że w nagrodach jeden przedmiot jest nazwany jako nieznana nagroda jeden, a reszta przedmiotów to właśnie przedmioty do skina i ta nieznana nagroda powinna być tym oto skinem. Do tej pory ja sam nie widziałem nigdzie na Twitterze, że gracze wspominali coś o tym przedmiocie i o tym, że go nie otrzymali na konto, lecz jednocześnie nie spotkałem się jeszcze z żadną osobą w grze, która posiada tego skina, co mnie troszeczkę zaskakuje. Wspominam o tym temacie tutaj, bo wiem, że duża część z was grała ten turniej i mimo tego, że go wygraliście, mogliście jeszcze nie otrzymać skina i jeżeli nadal go nie otrzymaliście, to spokojnie kochani, skina na sto procent później każdy z was i tak dostanie. Skoro w oficjalnym regulaminie Fortnite'a była informacja, że dokładnie dziesiątego lutego odbywa się turniej o właśnie tego darmowego skina, to raczej wątpię, aby było tak, że go później nie otrzymacie i najprawdopodobniej jeżeli nadal go nie macie, to dostaniecie go w późniejszym czasie. No i co najważniejsze, pamiętajcie, że sam skin oraz jego pozostałe przedmioty kosmetyczne już na dniach trafią do sklepu z przedmiotami, tak więc spokojnie, jeżeli nie udało wam się wygrać skina w turnieju, a serio wam się podoba, to już niebawem każdy z was będzie mógł sobie go kupić. Tak jeszcze dla przypomnienia dodam, że już w tą sobotę teraz odbywa się jeszcze jeden turniej o dwa darmowe skiny i są to dokładnie te skiny z poprzednich finałów F N C S i pamiętajcie, co jest naprawdę bardzo i to bardzo ważne, że turniej ten nie jest dla każdego. Przedmioty te mogą wygrać tylko osoby, które nie mają jeszcze tych skinów w szafce, co oznacza, że jeżeli zakupiliście je w sklepie z przedmiotami po tym jak tam trafiły, albo wygraliście je w poprzednim tym samym turnieju, to teraz za wygranie niestety nic nie otrzymacie. W temacie tego skina na kanale pojawi się jeszcze jeden odcinek w tą sobotę zaraz przed turniejem, gdzie przedstawię wam wszystkie najważniejsze szczegóły w jego temacie i dam wam kilka wskazówek, jak będziecie mogli go łatwo zdobyć w turnieju i w temacie darmowych nagród to chyba wszystkie najważniejsze informacje. No i spodziewajcie się również, że na dniach na pewno pojawią się jakieś kolejne informacje na temat darmowych nagród, bo jak dobrze wiecie, nadal czekamy na darmowe nagrody za oglądanie turnieju F N C S, tego co będzie właśnie za niedługo, tak więc wyczekujcie, bo niebawem będą jakieś szczegóły. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!